Ej, C R C na bicie człowieka rozpoznasz czynami, chory rap. Człowieka rozpoznasz czynami.
Scarface Martin Beats.
Ej, człowieka rozpoznasz czynami. C R C na bicie. Czy wy to słyszycie? Zbyt wielu znajomych mi nie zostało, ale jak rodzinę was traktuję. Pozdrawiam Tomka i Wiktorię, Igora, Przemka, Piotra z Holandii i Pigułę, i Żanetkę z Opola, i Monikę z Raciborza. Pozdrawiam Hiszpana i resztę mordeczek. Pozostali ci wspaniali, obyście byli zawsze zdrowi i szczęśliwi i by zawsze się wam wiodło. Wielokrotnie ze złymi ludźmi trzymałem, choć mimo wszystko parę diamentów znalazłem. Kiedy się potykałem, od niewielu wsparcia otrzymywałem. Kiedy się potykałem, od nielicznych pomocną rękę otrzymałem. Kłody przez niektóre kurwy rzucane. Dzięki Bogu wszystkie kurwy zostały pognane. Dzięki Bogu wszystkie kurwy zostały pognane. Teraz patrzę uważnie. Mam nadzieję, że się więcej nie sparzę. Mam nadzieję. Przyjaciół często traciłem, ufałem niewłaściwym ludziom, tak często się do ludzi myliłem. Przyjaciół często traciłem, bo czujność też zagubiłem, ale mimo tego też wspaniałych ludzi poznawałem. Swoje serce im oddawałem, to samo od nich otrzymywałem, to samo od nich otrzymywałem. Nie jednemu bratu ufałem, a potem tego żałowałem. Zapamiętałem dzięki temu prawdy i zasady swoje. Uważaj na ludzi klepiących cię po plecach. Jedną ręką będą klepali, a drugą kosę ci w plecy wpierdalali. Fałszywi przyjaciele dobroć moją wykorzystywali, czujność moją usypiali. Kurwy zasad żadnych nie miały. Tyle razy serca słuchałem, potem kurwa grubo tego żałowałem. Tyle razy serca słuchałem, potem kurwa grubo tego żałowałem. Dzięki temu, co przeżyłem, doświadczenia nazbierałem. Żadnej znajomości nie żałuję. Naprawdę za wszystkie bardzo dziękuję. Naprawdę za wszystkie bardzo dziękuję. Dzięki nim się tak wiele nauczyłem. Oczy kurwa szeroko otworzyłem. Oczy kurwa szeroko otworzyłem. Przyjaciół często traciłem, ufałem niewłaściwym ludziom, tak często się do ludzi myliłem. Przyjaciół często traciłem, bo czujność też zagubiłem, ale mimo tego też wspaniałych ludzi poznawałem. Swoje serce im oddawałem, to samo od nich otrzymywałem. To samo od nich otrzymywałem.
Dziękuję Ci, Boże, za anioły, które stawiałeś na mej drodze. Dziękuję Ci, Boże. Dzięki i mam nadzieję, że już nigdy nie zbłądzę. Wiele w swoim życiu przemyślałem. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Przecież wszyscy o tym wiecie. Przecież wszyscy o tym wiecie. Ale czasami wilki zakładają owcze przebrania i za przyjaciół się podają, bo myślą, że dobro człowieka wykorzystają. Bo myślą, że człowieka dobro wykorzystają. Zawsze swoje serce oddaję i dla przyjaciół przekładam ich dobro nad swoje. Ostatnią kromką chleba bym się podzielił. Dla dobrych bratem, a dla wrogów najgorszym koszmarem. Swojego czasu myślałem, Boże, chroń mnie przed przyjaciółmi, bo z wrogami sobie poradzę sam. Bo z wrogami poradzę sobie sam. Dziś dziękuję za tych, co zostali, próbę czasu przetrwali. Mordeczki kochane, jeszcze będziemy się radowali. Mordeczki kochane, jeszcze będziemy się radowali. Pozdrawiam kurwa wszystkich serdecznie. Chory kurwa rap, C R C na bicie, człowieka rozpoznasz czynami.